Patrzcie, Gangplank się jeszcze nawet nie ruszył, tylko LeBlanc wystartował.
Co Poppy kupiła?
No, sprawdź sobie, na tabie.
Regeneracji. Okej, buty.
No, będzie robić tego.
Welcome to Summoner's Rift.
<laughs> Philosopher's Stone'a.
Chyba, że on support to pójdzie. Jest beznadziejny przemian takiego support no po co go ludzie robią?
Steady.
Shaco nas porzucił. No dobra.
O.
To chuj. Ale tu będzie LeBlanc, moment. Patrz.
Balance in all things.
Proszę.
Ma ktoś coś? Aha, no poszedł.
30 seconds until minions spawn.
Zajebiście. O!
Idzie!
Boże, ale żeście to zjebali.
Let's do it.
First blood.
Żyje? Nie, da radę. Uciekaj. Dobrze, że Kruk zjebał. <laughs> Puścił wszystko wcześniej, zanim w ogóle koleś ten.
Co ty? Dobrze, to jak gość wszedł i my żeśmy już byli koło niego.
Minions have spawned.
Yes, yes, yes.
Nic, bo niczym żeś nie trafił, na pewno nie wolejem. A tak by padł,
No, a wolejem nie trafiłem, no rzeczywiście, ale krita mu dałem.
nie musieliby nasi skakać za nim i w ogóle.
Dobra, First Blood jest najważniejszy, to się zaraz odcooldownuje wszystko.
I think you freaky and I like you a lot.
Steady.
Słyszałeś tę piosenkę Takata? Podoba ci się?
Ptaka ptak? Nie znam.
Nie znasz piosenki Takata?
Nie, nie znam, z jakieś mega gówno się. Nie słucham radia, człowieku, skoro ja mam znać takie nutki swoje.
For Ionia.
<laughs> Nie słuchać radia.
Dokładnie. Gdzie radio można słuchać tylko i wyłącznie w samochodzie. W autobusie ja mam MP3, więc nie wiem, co tam jest na czasie. MTV też się nie da przecież oglądać, ani żadnej innej takiej telewizji.
Ready.
Ciekawe. Mam runy armora. Mam tylko 4 więcej armora od Magic Resistów, gdzie Magic Resistów nie mam w ogóle w runach. Ciekawe, ktoś mi to tłumaczy?
Let's do it.
Think you freaky and I like you a lot. Patrz, trafiłam ją. To masz kurwa za karę.
Balance in all things.
Taka drgająca jest.
Warda.
Pójdź wardem, co on mi zrobi? Popołkuję pedałów i skończę. Jest postawię warda, bo nie wiem, jakiś gang tam przyjdzie i mnie zabije. To wszędzie ten, pułapki porozstawiała.
Balance All things. Steady. I am the wind. Let's do it. Time to strike.
Dobrze, zaraz nie będę miał many i tyle będzie grania.
O, za bardzo puszyłem, czekaj, poczekam.
Ja nic nie puszuję. Ile ja creepów zabiłem? Jednego? Dwa.
Zrobisz damage, szybciej tepniesz.
Tak, robię damage. Nie robię nic damage'a. Kurwa, też nie ma nic damage'a. Lubię tylko Sony biją.
Let's do it.
Ma 7 razy większy zasięg. Biegaj się tak, kurwa. Dookoła niej.
Balance all things.
Dobre to było, bez kitu. Biega dookoła.
An enemy has been slain.
A, łapeczki przestawię.
I am the wind.
Kurwa mi to już.
Wejdziesz nie i ci chłopiec bije w ścianę.
No nic mi nie zrobi. Chłopiec może mi kurwa fajkę polizać. Bo napluć na końcówę mi może, tyle mi może zrobić.
Steady.
O, tyle mi Poppy zrobiła. Na końcówę mi napluła. <laughs>
Yes, yes, yes.
A masz par...
An enemy has been slain.
Ale koleś jest nubem, Jezus Maria.
<laughs> Nie odpalił tego.
No chyba nie wie, że mu na końcówę naplułem. Nie wiem, może on miał jakiegoś laga albo coś, bo nagle poszedł do przodu i w ogóle.
Po co wszystkie te pułapki?
To powchodź pułapki.
Ready.
Na środku walka, gangplanki, koleś pod wieżą jakiś Shaco ginie, dobrze.
An ally has been slain.
What the fuck.
Yes, yes, yes.
Nie zdążę, Daro, ulti! Kurde, biegłem tutaj. Jeszcze 2 sekundy bym dobiegł, blinknął się to zabił.
I am the wind.
Dobra, Philosopher's Stone.
Steady.
Jeszcze Warda sobie jedno kupię.
Jak na lifesteala kupiłem.
Balance in all things.
Ile masz tego armora?
Their final moments approach.
Ja też coś takiego mam armora właśnie. Ależ pięknie strzela koleś.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Kurwa bogiem. No masz jeszcze. Ja mam armora, nic mi nie robi koleś. To lubię.
Let's do it.
Ale ta Poppy jest śmieszna, nic mi damage'a nie zadaje.
Balance in all things.
Co ty właśnie powie na początku bije mocno z tego młotu.
A silent death. Hiya!
Slain an enemy.
For Ione.
Przydałby się Shaco.
Czy ona też ma runy do armora?
No, ale ma mniej niż ja.
Nie, ma więcej niż ty.
Mniej niż ja.
Caitlyn? Więcej. O jeden.
No to mam więcej.
Bo ty masz większy level o jeden, rozumiesz? Z każdym levelem dostajesz armora.
I am the wind.
Poppy też ma runy do armora.
Steady.
Poppy to ma sporo.
An enemy has been slain.
On ma heala? Nie ma na idzie.
Bliżej.
Jest.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Szkoda, że nie miałem many. O, buchu mam.
Trochę mały damage dałeś, nie powiem, że ten koleś się sobie grina.
You have slain an enemy.
Let's do it.
Koleś jest bez życia teraz. No puszuj kruk, strzelaj tego. Strzelaj do tych creepów szybciej.
An enemy has been slain.
Boże, ja go zabiłem Dawaj go, dawaj go.
Chyba zginie, nie ma tego.
Takie.
Killing spree.
To lubię.
Dawać wieżę.
Jakim cudem ja ją zabiłem? Nie wiem.
3000 hajsu mam, 11 minut.
Your team has destroyed a turret.
Smoka sobie teraz jeszcze.
Nie mam wardów.
Ja mam multi jakby co tak. Ktoś przyjdzie na ganga, to tak nie strzał. Spróbujemy zgangować lanką, ulti nie ma. Jeszcze tego, tej swojej iluzji.
Nero. Nie mam heala. A smok ma palenie, pamiętaj.
I am the wind.
Hydar ucieka, a ja go spróbuję zgangować.
No ja nie mam many na jeden pół skilla w ogóle.
An enemy has been slain.
Dobrze, że miałem manę, żeby rzucić jeden skill i załadować super uderzenie.
Balance in all things.
3700, mam na jakiej wieżę? Chyba nie. Patrz, ile mi brakuje, lol, brakuje mi 50 golda.
Ready.
Tylko nie nubki. Ktoś gra Poppy jako supportem, czego ty wymagasz? Kruk ginie zaraz.
Yes, yes, yes!
A, jakiś noob nie trafia shurikenami, to gracz. Kruk i tak ginie, bo go Gangplank zabije.
Rampage.
Kruk, uciekaj, bo idzie Gangplank.
Killing spree.
I na ulti?
Wyjdź z tego ulti.
Patrz, zdążyłem!
Enemy has been slain.
<laughs> Zabiłem!
Killing spree. An enemy has been slain.
Tak fajnie, że Kruk się nagle zakręcił, biegał sobie po tym ulti. Zamiast sobie pójść.
I am the wind.
Ty się cieszy, że przeżył. No czasami zadaje damage. Jak cię trafi chujosowo. Ze statku. Ciekawe, jak tam na górze, kolesia nie widziałem w ogóle, nie wiem. Tam grają w ogóle na tej górze? Shyvana jest FK?
Your team has destroyed a turret.
Steady.
Nie, biega tam.
Chyba pobijemy teraz na rekord, kurwa. 15 minut i 5 jest.
Fuck, Jelenajesz. No nie, to popą.
Jak klepie Shyvana typa.
Ready.
Rampage.
Siemano. Nie ma tepowania. Dobrze, dobrze, że nie tepował się w krzakach. <laughs> Tylko stanął sobie poszedł. Idą tu, uważaj. Nie ma multisz.
Shut down.
A już są. Kiń.
Unstoppable. Unstoppable.
Balance in all things.
Unstoppable. Double kill.
No nie ukradłem tym jednego, obaj powinni być moi. <laughs> Ale sieroty. <laughs> Nawet ulti na nich nie celnie.
Let's do it. Steady.
No zwykle, no, zabiera.
Bo Kruk się wszystkiego boi, jak zwykle, nie? Ja się nie boję, idę sobie na nich i zabijam.
No dobry, to jakiś kruk gra tym LeBlanciem. Zrobię książkę do staków, jest bardzo dobra.
Którą jednak książkę jest tak.
Ja bym nie robił. No, tylko jak będziemy tak.
No teraz już za późno. Nawet zabijam to.
Tam się coś dzieje w lesie.
An enemy has been slain.
Time to strike.
An enemy has been slain. Double kill. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Godlike.
Tak.
Steady.
Your team has destroyed an inhibitor.
All things.
Kurwa, nie mam many. Manę żre ta Sona, jak to many.
I am the wind.
Atakuje manę. Ty w ogóle nie masz many.
Your team has destroyed a turret.
Bijemy się z nim? Czy cofamy? Smoka?
Muszę cię niebieskiego mi dać.
I am the wind.
Nie ma?
Nie ma.
Nie ma?
To dobra.
Nie wiem. Oni stoją w respie, tak sobie farmili.
Co mi poszli na barona?
Poszli sprawdzić, chodźcie.
Może tam czej.
Let's do it.
Aj! Kurwa, myślałem, że wejdzie.
Dobrze, kolesie. Nic mi nie robią, stoją, patrzą się, co ten koleś robi?
Legendary.
Dlaczego on tak przechodzi między kołami? <laughs> Szybko, bo się zdążą podać jeszcze.
Team has destroyed a turret.
Dawaj, bo się nie podali, szybko. No i zmienili przeciwko przyjdzie. Jezu, jakie sieroty. Co to były? Jakbym przeciwko Fatumowi grał.
Victory!